Nie obiecuję, że będzie krótko, chociaż się postaram, ale już takich widziałem, co mówili, że będzie krótko, a później gadali, gadali, gadali. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym odnieść się do trzech rzeczy, które nas tutaj jakoś tak łączą, gromadzą, które wynikają też z liturgii dzisiejszej. Pierwsze to jest oczywiście Słowo Boże. Druga rzecz, o której będę chciał powiedzieć, to o świętej Teresce od Dzieciątka Jezus, którą dzisiaj wspominamy w liturgii. I trzecia rzecz to adoracja. Piękna rzecz, dzisiaj zaczyna się w waszej parafii. Kaplica adoracji. Przez cały dzień będzie można przychodzić i odwiedzać Pana Jezusa. I do tych trzech rzeczy chciałbym się krótko odnieść, tym bardziej, że, moi drodzy, uważam, że nie ma rzeczywiście przypadków. Pan Bóg pewne rzeczy sam układa, planuje, człowiek by nie chciał, nawet by nie wymyślił pewnych rzeczy. Renia z Wieczorów Uwielbienia mi przypomniała, że ja tego nie pamiętam, ale ponoć w tamtym roku w październiku, jak byli u mnie na imieninach, powiedzieli, że miałem powiedzieć, żeby za rok w październiku przyjadę na Wieczór Uwielbienia. Ja tego nie pamiętam. Ale no może tak rzeczywiście. I Pan Bóg prowadzi. Ale druga rzecz, co jest dla mnie jeszcze bardziej niesamowite w tym wszystkim, wiecie, mam ogromną miłość do świętej Tereski, a dzisiaj jest jej wspomnienie liturgiczne. I trzecia rzecz, adoracja jest mi niesamowicie droga. I na parafiach, w których bywałem, była stała adoracja i to jest moje też mocne doświadczenie życia kapłańskiego. Więc Pan Bóg, u Pana Boga nie ma przypadków. Ale najpierw Słowo Boże, które jest dzisiaj do nas skierowane. Widzimy Jezusa, który posyła 72 uczniów. Moi drodzy, no trzeba nam wiedzieć, że wokół Jezusa były takie kręgi. Takie najbliższe grono Jego uczniów to byli apostołowie. Pewnie dzieci komunijne to już wiedzą. Uczyli się o tym. Ilu było apostołów? Ile? 12. Bardzo dobrych katechetów mają tutaj w Rzeszowie. 12. To było najbliższe grono, taki pierwszy okrąg wokół Pana Jezusa. Jakbyśmy rzucili kamień do wody, nie, to widzimy takie kręgi, które się rozchodzą. I tak najbliżej Pana Jezusa to byli apostołowie. Ale potem byli właśnie uczniowie. Tutaj akurat 72, pewnie jakieś większe grono jeszcze uczniów. A potem były tłumy, które szły za Panem Jezusem. I Pan Jezus ich posyła. I to, co jest bardzo ważne, po pierwsze, że Pan Jezus wybiera tego, kogo chce. On jest Bogiem. On jest wolny w swoim wyborze. Moi drodzy, możemy powiedzieć, że nas też Pan Bóg wybrał. My tutaj jesteśmy Jego uczniami. Chrześcijanin, ten, który wierzy w Jezusa, jest Jego uczniem. I myślę, że trzeba dzisiaj nam sobie to uświadomić, że jestem tutaj, bo Pan Bóg tego chciał. Bo to jest Jego wolny wybór wobec mnie.
Ale druga rzecz, popatrzcie, posyła ich do miast i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Jezus wybiera też miejsca, gdzie chce pójść. I to jest też ważne, że ci apostołowie, ci uczniowie, którzy są dzisiaj posłani, nie oni są ważni. Oni tylko mają przygotować przyjście Jezusa do tych ludzi, w tych miejscowościach. Tak jak dzisiaj Pan Jezus mnie tutaj stawia, to nie ja sprawię, że Jezus przyjdzie do twojego serca, ale ja ewentualnie mogę być tylko Jego narzędziem, żeby przygotować to Jego przyjście. I moi drodzy, Jezus dzisiaj chce was posłać do waszych domów, do waszych miejsc pracy, do waszych miejsc, gdzie żyjecie na co dzień, waszych szkół, i żebyście tam przygotowali Jego przyjście poprzez wasz sposób życia, wasze świadectwo życia, wasze słowa, a może też i cuda, które Pan Jezus będzie działał. Ale to wszystko tylko przygotowuje Jego przyjście. Moi drodzy, w jaki sposób przygotowujemy? Jezus daje im bardzo konkretne wskazówki, nam dzisiaj. Pierwsza rzecz to jest, my mamy być ludźmi pokoju. Pierwsza rzecz, którą mówi, gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie, pokój temu domowi. Moi drodzy, ja jako chrześcijanin, jako uczeń Jezusa mam być człowiekiem pokoju. Jeżeli ja będę człowiekiem pokoju, jeżeli ja tam, gdzie będę wchodził, będę przynosił pokój, to ci ludzie będą w stanie przyjąć Jezusa Chrystusa. To poprzez moje życie pełne pokoju, moją osobę pełną pokoju, Jezus przyjdzie do ich serc. I to jest bardzo ważne pytanie, czy ja jestem człowiekiem pokoju? Czy ja swoją postawą, swoimi słowami wprowadzam pokój? Czy ja drugiemu człowiekowi mówię pokój? Pokój tobie. A może odwrotnie? Może jestem człowiekiem, który wprowadza niepokój, który wprowadza agresję, krzykliwość, złość. Gdzie ja się pojawiam, pojawiają się kłótnie. Postaw sobie to pytanie. Pierwsza rzecz, którą mamy nieść drugiemu człowiekowi i przynosić, to jest pokój. A wtedy Jezus będzie przychodził. Jezus nie jest Bogiem gwałtownym. Pamiętacie, jak w księdze, gdzie to jest? Eliasz, który ma spotkanie z Bogiem, objawienie. I najpierw przechodzi burza, przechodzi trzęsienie ziemi, przechodzi huragan. I za każdym razem jest napisane, przechodzi ogień, jest napisane, Boga nie było w trzęsieniu ziemi, Boga nie było w gwałtownej wichurze, Boga nie było w ogniu. I potem był szmer łagodnego powiewu.
I w tym powiewie Eliasz spotkał Boga. Jeżeli ja chcę spotkać Boga i przynieść Boga innym, to ja muszę być człowiekiem pokoju. I moi drodzy, może tyle, zatrzymam się nad Ewangelią, nie będę więcej mówił, dalej sobie sami poszukajcie, poczytajcie. I z tego pokoju chcę przejść do adoracji. Moi drodzy, od dzisiaj, czy od jutra dokładnie, tak, będzie tutaj ta łaska tej adoracji. W kaplicy adoracji od rana do wieczora będzie Pan Jezus. Gdzie my mamy, moi drodzy, zdobywać tą łagodność, ten pokój Chrystusowy, przebywając w Jego obecności? Jeżeli ja przebywam przy Panu Jezusie, to moje serce się zmienia. I nam trzeba w to głęboko uwierzyć. Wiecie co? Adoracja odnawia. Odnawia nas samych. Adoracja odnawia Kościół. Przez 6 lat pracowałem we Francji i tam mieliśmy tą łaskę nie od samego początku, chociaż codziennie prawie od początku mieliśmy adorację tam przez godzinę, półtorej przed mszą świętą, ale w pewnym momencie zrodziło się pragnienie, żeby była stała adoracja. Pewnie słyszycie, że we Francji jest Maksiu wędrownik. Mam konkurencję, widzicie? Tak to jest. Ja przegrywam z dzieckiem. Ja mogę sobie mówić, a już cała uwaga jest na Maksiu skupiona. Op. Dobrze sobie radzi już. I słuchajcie, i zrodziło się pragnienie, żeby była stała adoracja, ale nie tylko w ciągu dnia, ale też i w ciągu nocy. Ludzie oczywiście się zapisywali, żeby mieć stały dyżur, to nie zostawialiśmy tak Pana Jezusa. Tu jest duże miasto, tu dużo ludzi przechodzi, tu zawsze ktoś będzie przy Panu Jezusie, nie? Ale my we Francji musieliśmy wyznaczać i ludzie decydowali się w sposób stały na godzinę adoracji co tydzień, o stałej godzinie, nie? I wiecie, tak na początku to było, dużo osób się tak zgłosiło, bo prawie przez 2 dni, łącznie z 2 nocami. Ale później ta adoracja zaczęła się rozrastać. Kolejne osoby dołączały i myśmy widzieli, że nasza parafia we Francji, gdzie jest tak bardzo zlaicyzowane społeczeństwo, się odnawia. Pojawiali się ludzie, którzy nie wiedzieliśmy, skąd się wracali do kościoła, do wiary. Rodziny się jednoczyły. Na nowo, ja widziałem taki cud, na przykład mieliśmy takie małżeństwo, gdzie ona była bardzo gorliwa, chodziła praktycznie codziennie, była na mszy świętej, bardzo dużo nam pomagała w parafii, bardzo dobra kobieta. Ale jej mąż z kościołem to nic nie miał wspólnego. Tyle, że przez życzliwość dla swojej żony 2 razy do roku szedł na mszę świętą w Boże Narodzenie i Wielkanoc. Ale ona bardzo się kochali. Ale to nie było dla niej też łatwe. I ona, jak zaczęła się ta adoracja, oczywiście ona też przyjeżdżała raz w tygodniu na tą adorację. I w pewnym momencie Jak nie mogła, to przysyłała swojego męża niewierzącego, wiecie, na tą adorację. Ja czasem wchodziłem do kaplicy adoracji, widziałem taki obrazek, że on siedział z jakąś książką, noga za nogę założone, można by się zgorszyć, ale siedział przed Panem Jezusem, wiecie. Pan Jezus zmienił go. Kiedy opuszczałem parafię, to był człowiek, który był w każdą niedzielę na mszy świętej, którego patrzenie na Kościół, na wiarę się zmieniło. To są piękne rzeczy. Macie wielką szansę dzisiaj, która się zaczyna w adoracji. Zawalczcie o to. Wiecie, w parafii, gdzie jestem w Tarnowcu teraz, też próbujemy taką adorację. Właśnie w tym momencie, nie w tym momencie, o 20 będzie msza święta, w każdy czwartek jest msza święta o 20 w parafii i później jest nocna adoracja. Są ludzie, którzy są przez całą noc na adoracji. Co tydzień. Ja jestem zawsze zbudowany, jak przychodzę o godzinie, wiecie, 21, 22, 23, czasem zamknąć kratę, to jest w kościele 20-30 osób. Na wiosce. Piękne rzeczy. Pan Bóg dokonuje pięknych rzeczy. Dzisiaj chce dokonać też piękne rzeczy tutaj. I ostatnie słowo, krótkie tylko, święta Tereska. Moi drodzy, to jest piękna postać, która uczy nas małego życia właśnie, można powiedzieć, w pokoju. Żeby nieść ten pokój drugiemu człowiekowi, to nie trzeba wielkich rzeczy. On się realizuje w drobnych sprawach. Święta Tereska uczy nas tego, że mamy okazywać miłość w drobnych rzeczach. Nie wielkie rzeczy, nie marzyć o czym. Ona miała wielkie pragnienia, bardzo wielkie, ale w drobnych gestach życzliwości, jeżeli ty się uśmiechniesz do kolegi, do koleżanki, mówię do dzieci, jeżeli ty komuś podasz pomocną dłoń, nie trzeba wielkich rzeczy, żeby zdobywać świętość. Ona napisała swój dziennik duchowy, a w nim właśnie my dzisiaj to odkrywamy, że to jest mała droga do świętości. Ona mówiła, że jest jak dziecko. I jak dziecko, które stoi tam u stóp jakichś schodów i wyciąga takie małe, które jeszcze nie umie chodzić, które sobie gorzej radzi niż Maksiu, który tu przed chwilą chodził i nie potrafi wejść po schodach. I co takie dziecko robi, jak widzi mamę albo tatę na górze? Wyciąga rączki. Weź mnie. I ona mówi, że tak samo właśnie my mamy być takimi dziećmi. Z czym sobie nie radzimy, mamy wyciągnąć ręce do naszego Ojca, który jest w niebie i mówić: weź mnie, pomóż mi. Nie? Albo nawet bez mówienia, już sam gest. I to jest droga do świętości. Jak sobie z czymś nie radzimy, to do Boga się uciekać. I to możecie też robić w adoracji, która tu będzie, w kaplicy. Nie wiesz, co zrobić, przyjdź do Jezusa i się Go zapytaj. On ci powie, On ci pokaże drogę. Długo gadałem. Amen.